Coś tutaj z besku może być. Dobra, jem refilka, żeby nie polizać pierwszy, bo to... No, kolejny. Z klockami, kurwa, pod dupą. Kurwa, mogłem do końca, miał mniej serc ode mnie. Ajajaj. Jeszcze gdzieś wpadłem. Mogłem do końca. Niedobrze. Żebym to zlamił strasznie. Siemano Janiec, cześć, cześć. Mogłem do końca. Jeszcze śmieć dostał za mnie 40 punktów. O no to Jezus, jakiś useless się trafił. Mogłem do końca się klepać. Mogłem, mogłem. Czekać, idę na homa, bo to bez sensu, żebym się tu dobierał. Idę homa.